Jeśli nadużywasz zwolnień lekarskich, to możesz mieć problem z ZUS. ZUS przeprowadza różne kontrole osób, które przebywają na zwolnieniach lekarskich i z tego tytułu pobierają zasiłki. Sprawdza wtedy nie tylko, czy należy Ci się takie L cztery, ale też czy wykorzystujesz je zgodnie z przeznaczeniem. To znaczy się, czy na przykład w czasie L cztery nie postanowiłeś wyremontować swojego mieszkania. Jest siedem takich szczególnych grup osób, które bierze pod uwagę ZUS. Przede wszystkim są to osoby, które często korzystają z krótkich zwolnień lekarskich, ale też takie osoby, które uzyskują L cztery od różnych lekarzy albo na przeróżne schorzenia. Na pewno ZUS może zainteresować się też osobami, które korzystają z kolejnych już okresów zasiłkowych. Może też skontrolować osoby, które krótko podlegały pod ubezpieczenie. Na przykład niedawno skończył im się dziewięćdziesięciodniowy okres wyczekiwania, zaraz potem skorzystały z takiego zasiłku chorobowego. Mogą się obawiać też osoby, które wcześniej były już pozbawione przez ZUS zasiłku, bo właśnie ZUS ustalił, że korzystały z tego zasiłku i L cztery niezgodnie z przeznaczeniem. Problem może mieć też taka osoba, która nie zgłosiła się na badania kontrolne w związku z wykorzystaniem zwolnienia lekarskiego. Ostatnią grupą są kobiety w ciąży, które korzystają ze zwolnienia L cztery właśnie związanego z taką ciążą, zwłaszcza jeśli wcześniej przed korzystaniem z tego L cztery podniosły sobie podstawy ubezpieczenia w ZUS.